No witam, witam, siemanko. Zapewne wiecie już, że Jakub Kwiatkowski rozstaje się z P Z P N-em po jedenastu latach na tej funkcji, dosyć ważnej funkcji oczywiście w P Z P N, jeśli chodzi o media, dyrektora medialnego, rzecznika prasowego P Z P N-u. No słuchajcie, ja mogę z mojej strony powiedzieć tyle, że dziękuję Kubie, znam Kubę, poznałem go zresztą w niecodziennych okolicznościach, bo poznałem go jeszcze jak Polska przygotowywała się w Arłamowie. Pamiętam to jak dziś, byłem młodziutki, wystraszony, zobaczyłem pierwszy raz Roberta Lewandowskiego i chciałem sobie z nim jako dziennikarz, teoretycznie powinienem tego robić, ale wiadomo, e, chciałem sobie zrobić zdjęcie. E, Kuba od razu chciał mi zabrać akredytację i powiedział: o chłopaku, nie no, poleciałeś. Ale go przeprosiłem, on to zrozumiał, dostałem akredytację jeszcze raz, e, więc taka ciekawa sytuacja. No co do samego rozstania z Kubą Kwiatkowskim, dla mnie jest to znowu absur- absurdalne. A jak to Cezary Kulesza ma w zwyczaju, nie bardzo patrzył na drugą stronę medalu, tylko po prostu go zwolnił. Ale co ciekawe, co pisze Kuba Kwiatkowski o tym rozstaniu na swoim Twitterze. Słuchajcie, przeczytam wam fragment tylko, bo jest naprawdę bardzo długi. Trudno zebrać myśli, ubrać w słowa jedenaście lat pracy w P Z P N-ie. Dokładnie tyle wybiło trzeciego grudnia, ale jak to w życiu bywa, coś się kończy, a coś się zaczyna. Jak dowiedzieliście się wszyscy z opasłego i anonimowego komunikatu P Z P N, nadszedł dzień, w którym skończyłem swoją niesamowitą przygodę w pracy z reprezentacją. Były to fantastyczne chwile, pełne wzlotów i upadków, niezapomnianych emocji, poznania niesamowitych i interesujących ludzi, ale również tych najgorszych typów. Oczywiście ten, ten cały komunikat ma jeszcze dalszą część, ale no tutaj naprawdę Kuba wali mocnymi ciosami w P Z P N. Wali mocnymi ciosami, no pewnie wiadomo w kogo. Wali ciosami w Cezarego Kuleszę na pewno, wali ciosami w Michała Probierza, wali ciosami w Tomasza Kozłowskiego, którzy zwolnili go w taki sposób dosyć nieładny. Coś się kończy, coś się zaczyna, tutaj racja. Ja cały czas uważam, że ta cała komunikacja w P Z P N-ie to jest jakiś koszmar. I ja nie mówię wcale o tych sytuacjach Zizu, Zizu, Ziza, przecież wiecie, o czym mówię, prawda? Ale E, oczywiście nie odbyło się bez, bez, bez jakichś tam przez te jedenaście lat, przez, bez fuck-upów. Przecież pamiętamy to tłumaczenie e, na angielski słów Roberta Lewandowskiego, gdzie tam wynikła oczywiście mała burza, e, czy inne e, drob, drobne usterki, ale wydaje mi się, że całokształtnie Kuba Kwiatkowski to była taka pozytywna postać na linii P Z P N Kibic, na linii P Z P N Media i myślę, że tutaj Kuba został potraktowany naprawdę niesprawiedliwie. Oczywiście można zwolnić pracownika, bo, bo to jest jakby normalne, ale wydaje mi się, że można to robić w dużo lepszy, w dużo po prostu z klasą. Można to robić z klasą. Tutaj tej klasy, jak zwykle, umówmy się niestety, jak zwykle w przypadku P Z P N-u po prostu zabrakło. A wy dajcie znać, co myślicie w komentarzach.